Motyw, w którym bohater spotyka samego siebie z przyszłości albo przeszłości, spotykamy w kinie czy literaturze dość często i nie przypadkiem są to dzieła z gatunku science fiction, bo tego typu zdarzenia w świecie fizycznym, w którym istnieje liniowy czas, nie wydają się być możliwe. Ale co jeśli przekroczymy ramy rzeczywistości materialnej? Czy takie zdarzenia na planie astralnym, który nie podlega tak surowym prawom dotyczącym czasu i przestrzeni, również są czymś niezwykłym? Temat wyższej jaźni omówiliśmy już kiedyś, ale postanowiłem nagrać o nim jeszcze jeden odcinek, bo tamten film skupiał się przede wszystkim na sprawach technicznych związanych z podróżami poza ciałem i zjawiskiem OB, a chciałbym omówić ten temat szerzej, wyłącznie z perspektywy duchowej, życiowej. Opowiadałem Wam tutaj i pisałem w swojej książce o moich spotkaniach z astralnym przewodnikiem, który pewnego razu okazał się być nikim innym jak mną samym. I tego typu spotkania poza materią, gdzie nie istnieje liniowy czas, czyli nic nie stoi na przeszkodzie temu, by kilka części tej samej świadomości na różnych etapach jej rozwoju ze sobą współpracowało, są nie tylko możliwe, ale w zasadzie i konieczne, bo celem przewodnictwa duchowego i życiowego jest sprawienie, by nasza podróż naprzód ku mądrości i zrozumieniu była jak najbardziej efektywna, a nic nie poprowadzi nas do tego lepiej niż to, co nas najlepiej zna, a nikt nie zna nas lepiej niż my sami znamy siebie. Wyższa jaźń, będąc nami, najlepiej więc wie, jacy jesteśmy, czego potrzebujemy, na co nas stać, a posiadając taką wiedzę, najlepiej wie, w jaki sposób możemy osiągać nasze cele. A zatem wszystko to, czego doświadczamy w naszym życiu, z reguły jest wynikiem naszej współpracy z wyższą jaźnią. To są po prostu świadome decyzje, które podejmujemy za jej pośrednictwem. Wyższa jaźń staje się tym, kim jest, dzięki doświadczeniom, przez jakie przechodzimy w tym życiu, więc jej zależy na tym, żeby nam pomagać i nas naprowadzać, bo jeśli my nie pokonamy tej drogi, którą ona już pokonała, to jej nie będzie. To ona nie będzie na takim poziomie świadomości, na jakim jest obecnie. Cierpienie, o którym tak dużo mówimy w tym świecie, z którym zmagamy się w tym świecie i które jest narzędziem i sygnalizatorem, który pomaga nam zrozumieć to, czego bez niego zrozumieć nie potrafimy, także jest wynikiem naszej współpracy z wyższą jaźnią, bo tak samo dobrze jak i wszystko inne sprawia, że wyższa jaźń staje się tym, czym jest, czyli potężną świadomością. Z tym, że samo cierpienie jest dla niej mniej istotne, bo dla niej najważniejszy jest efekt, jaki poprzez cierpienie może być osiągnięty.
Bo ten efekt jest wieczny i pozostanie z nią na zawsze, a cierpienie jest tylko tymczasowe. Dlatego im bardziej będziemy rozwijać się duchowo i im bardziej będziemy poszerzać naszą świadomość i zmniejszać dystans, jaki dzieli nas od wyższej jaźni, tym życie będzie stawać się dla nas lżejsze, łatwiejsze i mniej bolesne. To wszystko, ta cała współpraca z wyższą jaźnią świadczy też o pięknie duchowości, bo pokazuje, że jesteśmy duchowo samowystarczalni, że jesteśmy w stanie uczyć się samodzielnie bez znacznej ingerencji nikogo innego. Wyższa jaźń wykorzystuje do tego brak liniowego czasu w rzeczywistości duchowej, ale wykorzystuje też do tego inne narzędzie, które daje jej rzeczywistość niematerialna. A mianowicie to, że świadomość nie istnieje tylko w jednym miejscu i w jednym czasie jednocześnie, ale nieograniczona ani czasem, ani przestrzenią może istnieć w wielu miejscach i czasach jednocześnie. Mówiłem o tym kilka razy, że nasza świadomość kopiuje się nie tylko w trakcie snu, ale robi to również zanim urodzimy się w takim świecie jak ten. I to jest po to, byśmy mogli się szybciej i efektywnie rozwijać, bo przebywając w wielu światach równocześnie możemy uczyć się wielu rzeczy jednocześnie. Jako parapsycholog i astralny podróżnik doskonale wiem o istnieniu kopii świadomości, ponieważ doświadczyłem ich eksperymentalnie. Każda kopia naszej świadomości ma do przebycia konkretną drogę rozwoju i każda z tych dróg kończy się w tym samym miejscu, kończy się w wyższej jaźni. Tam finalnie docierają wszystkie nasze cząstki, łącząc się w jedność i tworząc jedną potężną świadomość. I to się udaje, bo każda z tych cząstek przechodzi przez osobną drogę rozwoju, czyli uczy się troszeczkę innych rzeczy, przez co wnosi do całości coś, czego nie wnoszą pozostałe cząstki. I to jest też powód, dla którego istnieje coś takiego jak podział na płcie. Jako osoby rozumne, które nie podlegają propagandzie politycznej i społecznej, doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że kobieta i mężczyzna to są dwie zupełnie inne istoty, których mózgi działają inaczej, które mają inne talenty i które patrzą na świat w inny sposób. I to jest bardzo ważne dla wyższej jaźni, ponieważ to pomaga jej poznawać świat z różnych perspektyw, przez co może się szybciej i więcej uczyć. To może trochę zabrzmi zabawnie, ale mi się o tym dość ciężko mówi, bo jestem osobą o bardzo męskim sposobie myślenia i bardzo dobrze czuję się w ciele mężczyzny i generalnie chciałbym się go trzymać zawsze, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie ma bata, żebym za każdym razem rodził się przedstawicielem tej samej płci, bo po prostu byłoby to marnotrawstwo możliwości, jakie daje świat fizyczny. Dobra, wróćmy jeszcze na sam koniec do momentu, w którym wszystkie nasze cząstki wracają do wyższej jaźni, czyniąc je potężniejszą, bo tu się robi bardzo ciekawa sprawa i warto jest o niej trochę powiedzieć. Dobrze wiemy, że celem naszego istnienia jest rozwój, a on siłą rzeczy musi prowadzić tak daleko, jak tylko jest w stanie prowadzić.
Czy wyższa jaźń osiąga szczytowy poziom rozwoju w chwili, w której do niej wszyscy wracamy i tworzymy z nią jedną całość? Możemy śmiało założyć, że tak nie jest. A to znaczy, że wyższa jaźń ma też i swoją wyższą jaźń, która ma swoją wyższą jaźń, która ma swoją wyższą jaźń i tak dalej, i tak dalej. I logicznym wnioskiem i konsekwencją jest to, że na samym szczycie tej piramidy nie może być nic innego, co nazywamy Bogiem, ponieważ nie ma nic doskonalszego niż Bóg. A to z kolei znaczy, że na pewnym poziomie świadomości wszyscy jesteśmy tym samym i będziemy tym samym. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.